Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie będzie na temat, no właśnie, LibreOffice Impress oraz o poruszaniu się po prostu po slajdowisku. Przyznam się, że kiedyś zrobiłem slajdowisko, które miało około 600 slajdów. To rzeczywiście było wyzwanie, żeby się poruszać po czymś takim. Uwaga, zaczynam od utworzenia rzeczywiście nowej prezentacji, najlepiej na przykład na podstawie szablonu, niech to będzie świeży. Klikam utwórz, otwórz. No i oczywiście mam tutaj do dyspozycji różnego rodzaju slajd. Uwaga, jak się poruszać po tych slajdach. Standardowo albo klikamy po prostu lewym klawiszem myszy, no to jest standardowe zachowanie. Równie dobrze możemy poruszać się za pomocą klawiatury. Tu polecam strzałka góra-dół. Ctrl End, Ctrl Home powoduje przejście na koniec i na początek prezentacji. Natomiast uwaga, mamy też do dyspozycji prawy klawisz myszy na slajdzie i tu między innymi mam, no właśnie, coś takiego, co nazywa się nawiguj. Nawiguj, czyli przejdź do ostatniego slajdu. Szybko można rzeczywiście przejść do slajdu, który jest na końcu prezentacji i ponownie nawiguj do pierwszego slajdu. To jest bardzo szybki sposób przejścia za pomocą myszy. A jak jesteście gdzieś w prezentacji, to to samo polecenie nawiguj daje możliwość właśnie przejścia do pierwszego, do poprzedniego, ewentualnie do ostatniego slajdu jako takiego. Po co ten sposób? Ponieważ oglądając cudzą prezentację jesteście w stanie zobaczyć możliwości programu Impress, co rzeczywiście w prezentacji może się znaleźć, tak? Jakiego rodzaju elementy, czyli obrazy, dźwięki, filmy, wykresy i tak dalej, i tak dalej. Polecam takie coś rzeczywiście przejrzeć i uwaga, warto po pierwsze mieć otwarte okno właściwości, można je rzeczywiście zwinąć do takiej postaci, a jeżeli będziecie mieli otwarte, to bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o to okno, czyli klikacie dany slajd, pojawiają się właściwości w tym momencie slajdu. Można na przykład zmienić układ slajdu, jeżeli takim dysponujecie, tak? Chcecie rzeczywiście to zrobić. Natomiast uwaga, to okno właściwości zmienia się w zależności od tego, co klikniecie. Jeżeli zaznaczacie tekst, w tym momencie okno będzie pokazywało właściwości tekstu. Jeżeli zaznaczacie na przykład grafikę, to to okno będzie pokazywało właściwości grafiki. Standardowe okna są zawsze kontekstowe, służą do tego, aby rzeczywiście dość szybko właściwości danego elementu wyświetlić.
Co jeszcze oglądając przygotowaną przez społeczność taką prezentację? Można na przykład spróbować, no właśnie, modyfikować nieco prezentację, na przykład klikając, kasując pewne elementy. Zobaczmy, co tutaj rzeczywiście się zmienia. Równie dobrze można, no właśnie, klikając prawym klawiszem myszy na slajdzie, na przykład zobaczyć, jakie jest menu. I tu pod prawym klawiszem myszy na przykład ja dość często używam polecenia typu, o właśnie, nowy slajd. Jeżeli chcę wstawić nowy slajd, mogę korzystać z polecenia duplikuj slajd, gdzie ten slajd jest po prostu kopiowany z takim samym układem, jeżeli chcecie go na przykład poprawić i na nim pracować. I uwaga, pod prawym klawiszem myszy ewentualnie można używać polecenia ukryj slajd. Ukryj slajd to nic innego, tylko właśnie slajd jest widoczny w prezentacji. Mamy bardzo rozbudowaną prezentację, natomiast pewnych slajdów nie pokazujemy, no bo zasada jest prosta. Less is more, czyli zbyt duża ilość slajdów powoduje tak naprawdę znudzenie waszych słuchaczy. To są nasze slajdy. Taki jest właśnie sposób działania ich. Warto pamiętać o właściwościach. No i uwaga, po utworzeniu takiej właśnie jakiejkolwiek prezentacji warto tą prezentację rzeczywiście zapisać. Aby zapisać, to mamy standardowo tutaj polecenie zapisz, ewentualnie plik i między innymi w pliku mamy znowuż zapisz albo zapisz jako, co w tym momencie jest to wszystko jedno. Tak? I na przykład jeżeli zapiszę, no to niech będzie zapisuję w dokumentach. Mogę zrobić nowy katalog, czyli na przykład w dokumenty niech będzie prezentacje jako takie i w prezentacjach zrobię na przykład, niech to będzie test 01 i dzisiaj mamy 17.08.2025. Uwaga, standardowym zapisem jest, no właśnie, jest plik ODP, czyli plik prezentacji i LibreOffice Impress. W taki sposób go zapisałem. Natomiast jeżeli chcecie między innymi zmienić format, no to oczywiście mamy, no właśnie, mamy różnego rodzaju formaty. Standardowo jak chcecie, żeby na przykład otworzyć prezentację w PowerPoincie, no to oczywiście jest możliwość zapisania tejże prezentacji w formacie PPTX, czyli PowerPointowym z pakietu Microsoft Office. Po kliknięciu zapisz jest właśnie zaużywany format. No i tylko trzeba pamiętać, jakiego formatu chcecie używać. Ja użyję teraz formatu PowerPoint. Prezentacja zostanie otwarta, natomiast nie oszukujmy się, czasem mogą być pewne niuanse do poprawienia albo nie wszystko jest po prostu widoczne.
To tyle, jeżeli chodzi o poruszanie się po slajdzie, wykorzystywanie prawego menu, zapisywanie tytułem właśnie wprowadzenia i bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą lekcję.